Dzień dobry Państwu, witam Państwa w ten przedsylwestrowy czas. Dzisiaj podsumujemy sobie rynek budowy domów prywatnych. Mamy już praktycznie kompletne dane, jeśli chodzi o grudzień i zamówienia na domy prywatne. Właściwie został nam jeden dzień przed końcem roku. Wobec tego możemy już pokusić się o to podsumowanie. To w drugiej części, w pierwszej części powiem jeszcze, co działo się na rynku budowlanym w okresie krótko przedświątecznym i poświątecznym. Także to takie najbliższe dane. No, okazało się, że w święta budownictwo aż tak się nie załamało, jak się spodziewaliśmy. No ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało już na sam koniec roku. Te dane podamy Państwu w przyszłym tygodniu. A teraz popatrzcie Państwo, co z naszymi budowami domów, bo tu niestety nie ma dobrych wiadomości. Rynek w 2023 roku był bardzo słaby, ale zdecydowanie najsłabszy, jeśli chodzi o budowy domów prywatnych. Zapraszam Państwa na materiał. Święta Bożego Narodzenia nie pogorszyły znacząco rynku budowlanego, a to oznacza, że może utrzymać się taki stan jak na początku miesiąca. To dobrze, bo oznacza, że jest potencjał do nowych inwestycji, także tych prywatnych. Ostatnie nasze dane pokazują spadek zamówień w stosunku do listopada, ale już nie tak duży, jak się spodziewano. Procesy na rynku budowy domów wielorodzinnych, jakie zachodzą od października bieżącego roku, przynoszą efekty w postaci wzrostu zamówień w budownictwie ciężkim. Przynajmniej tak się dzieje na razie. I grudzień, choć świąteczny, jak widać, wpisuje się w te zamówienia. W grudniu widoczny jest także wzrost zamówień na domy prywatne, gdzie w porównaniu do bardzo słabego listopada wzrost wyniósł około 36%. Ważne jest także, że przynajmniej do świąt wzrost ten był większy o 47%. Trzeba jednak podkreślić, że bardzo łatwo było przekroczyć ubiegłoroczne wyniki. Bardzo słaby rynek budowlany mamy w grudniu w województwach warmińsko-mazurskim, lubelskim czy kujawsko-pomorskim. Tu zamówienia spadły nawet poniżej 50% średniej w roku. Ale w województwach dolnośląskim czy zachodniopomorskim mamy wyraźny wzrost zamówień i to powyżej średniej w roku. Na rynku są głównie zamówienia wykończeniowe, te wbrew logice wzrosły przed świętami, choć dotyczą raczej przyszłego roku, oraz ociepleniowe, murarskie, zbrojarskie, instalacyjne, wodno-kanalizacyjne i gazowe. Także wzrosły zamówienia w stolarce budowlanej.
Tu najprawdopodobniej pomaga spore ocieplenie. Utrzymanie sprzyjającej się pogody może generować dalszy wzrost zamówień budowlanych i gdyby tak się stało, to będziemy mieli zapewne nadal bardzo duży rynek pracy w budownictwie. Już teraz, pomimo zakończenia sezonu, aż 80% firm budowlanych poszukuje robotników budowlanych. To dane jak z najlepszych czasów dla branży. Obserwujemy także tylko niewielki spadek cen usług budowlanych i to głównie w branżach wykończeniowej i dekarskiej. Ceny materiałów budowlanych także rosną w nieznacznym tempie. Oczywiście styczeń, luty, zwłaszcza kiedy uderzy mróz, może jeszcze pogorszyć te wyniki, ale grudzień okazuje się nie taki zły, jak zapowiadał się początek miesiąca. Około 46% firm nie ma zleceń wyprzedzających na kolejne już styczniowe tygodnie. To wyniki, które specjalnie nie pogarszają się od czerwca. Są także znacznie korzystniejsze dla firm niż w ubiegłym roku w tym samym miesiącu. Tu jednak przestrzegamy przed dużym optymizmem, bo druga połowa stycznia i luty niemal zawsze przynoszą mało zamówień. No jednak dane są korzystniejsze i dają bardziej optymistyczne prognozy. A dzisiaj już na zbliżający się koniec roku podsumujemy rynek budowy domów prywatnych, ale tych domów, które były zlecane do firm, no i przez nie budowane. Nie liczymy tych domów, które ludzie budują jakimś systemem gospodarczym rozłożonym na lata. No jest to w jakiś sposób trochę ciemna liczba. Można powiedzieć, że ta ilość pozwoleń na budowę nie do końca się przekłada jakby na zamówienia do firm budowlanych, ale braliśmy pod uwagę nawet takie zamówienia, które dotyczą wyłącznie stanu surowego, nawet stanu surowego otwartego. Więc jest to jakieś zestawienie miarodajne. Popatrzmy, jak to wyglądało w grudniu. Budowa domów nawet była na dość przyzwoitym poziomie. To było około 4% rynku, chociaż już widać, że przed świętami był spory spadek i ten spadek trwa po świętach, jakby nie było żadnych większych zmian, a więc nie będzie jakiegoś pospolitego ruszenia, jeśli chodzi o budowy domów w przyszłym roku. Zazwyczaj, jeżeli rynek miałby być bardziej aktywny, to już w połowie grudnia te zamówienia na domy prywatne rosły. Tu nic takiego się nie dzieje, wręcz przeciwnie, nastąpił spory spadek, ludzie się budową domów nie interesowali. A więc popatrzmy, jak to wyglądało w 2023 roku na tle pozostałych lat wcześniejszych. Tu przyjęliśmy, że rok 2012 to jest tak zwany punkt zerowy i wszystkie kolejne lata były do tego punktu naliczane. Wobec tego ten wykres troszeczkę inaczej wygląda w porównaniu do innych danych, które za chwilę pokażemy. Ale jasno z niego wynika, że rok 2023 to był najgorszy rok w ostatnich 11 latach, jeśli chodzi o zamówienia na domy prywatne. Tak złego roku nie było dawno. Ponieważ nie mamy wcześniejszych danych, ciężko zweryfikować, czy był jeszcze jakiś gorszy rok, ale tak na podstawie takich szczątkowych danych stwierdzamy, że nie jest wykluczone nawet, że był to najgorszy rok, jeśli chodzi o budowy domów od czasu, jak wstąpiliśmy do Unii Europejskiej. No, jest to rok, już nie ma tutaj takiego dużego spadku, jak był w 2022 roku, no ale nadal ta koniunktura się na domy prywatne pogorszyła. No i tym razem już jest naprawdę bardzo zła w stosunku do nawet 2012 roku. Te zamówienia spadły nawet o ponad 50%. A to nie był dobry rok, jak Państwo widzicie, dobre lata to mamy rok 2017, 15, 16, 18. To były dobre lata, jeśli chodzi o budowy domów. No i taki nasz wykres porównawczy, który też pokazujemy od jakiegoś czasu, tym razem już z naniesionymi danymi z całego roku. Porównujemy go do roku 2022. Jak widać, to ta strata w tych najlepszych miesiącach, czyli styczeń, luty, to jest taki też najlepszy okres na zamówienia na domy prywatne. Tych zamówień jest najwięcej. To trwa gdzieś do połowy marca i w lutym, zanim wybuchła wojna na Ukrainie, jeszcze tych zamówień było bardzo dużo. Dopiero te wydarzenia spowodowały spadek i to jakby rzutuje też na ilość budowanych domów w roku 2023.
bo już tutaj początek roku był słaby, dużo słabszy niż w ubiegłym roku. I właściwie ta koniunktura tak trwała na takim, powiedzmy, przeciętnym poziomie do czerwca. Nie było widać, w marcu był troszeczkę większy skok, ale zdecydowanie za mały, żeby uznać, że ta koniunktura tutaj w ogóle miałaby wzrosnąć. No i później jednak też te zamówienia na domy prywatne wcale tak duże nie były. Oczekiwania były takie, że po uruchomieniu kredytu 2% również część ludzi będzie korzystać z kredytu tego, aby budować dom. Tak się jednak nie stało. Jakikolwiek wzrost, który widzieliśmy w maju, czerwcu, on wynikał stąd, że ci, którzy się wstrzymali z budową domów w ubiegłym roku, no w końcu zdecydowali się na tą budowę i to były takie odkładane zamówienia, gdzie no w połowie 2023 roku no inwestorzy w końcu zdecydowali się na te budowy. Natomiast jak rozmawialiśmy z osobami, które zamawiały budowy domów, no to twierdziły, że to są rzeczy, które były odłożone od ubiegłego roku. No i dalej mamy już duży spadek w październiku, jeśli chodzi o budowy domów. I listopad, grudzień to jest taki poziom, jaki był pod koniec 2022 roku, bardzo zbliżony. Nie widać z tego, żeby te zamówienia jakoś pod koniec roku miały wzrosnąć. Zakładamy, że spadek zamówień w stosunku do roku 2022 jest w granicach 30% i tak twierdzą też firmy i nie widzimy na razie przynajmniej, żeby zamówienia na domy miały wzrosnąć w przyszłym roku, miały być ich więcej. Oczywiście będzie podobnie jak tutaj Państwo widzicie, styczeń, luty, marzec, czyli najlepsze miesiące, jeśli chodzi o zamówienie na domy prywatne. One się oczywiście pojawią, no ale to będzie poziom prawdopodobnie taki sam lub zbliżony do tego, jaki mieliśmy w tym roku. A to oznacza, że zamówienia w ogóle prywatne w budownictwie nadal mogą być słabe, choć oczekujemy, że po zakupach mieszkań, które w tej chwili są budowane pod kredyt 2%, no one jeszcze będą wykańczane, więc część branż budowlanych zyska na tym i rynek ich poprawi się, ale raczej będzie to późna wiosna i druga połowa roku. No zobaczymy, co jeszcze nam obecny rząd przygotuje na poprawę budownictwa. Obojętne, co to by było, czy to będzie wsparcie dla budownictwa komunalnego, czy to będą jakieś dopłaty do kredytów, czy spadnie oprocentowanie, tak by było najlepiej, czyli żeby obniżyła się inflacja i Narodowy Bank Polski obniżył stopy procentowe. Wówczas no, rynek ruszy. To jest głównym problemem w tej chwili, jeśli chodzi o budowy domów prywatnych i inwestycji prywatnych. To są zbyt drogie kredyty, które no, nie przekładają się na jakąś taką opłacalność. Koszt kredytu jest po prostu nadal zbyt wysoki. Czekamy więc na jakieś zmiany. W styczniu, lutym będziemy Państwa na bieżąco informować, co dzieje się z budowami domów i czy ten rynek się poprawia. Być może, jeżeli stopy procentowe nie będą rosły, to jest szansa, że trochę tych domów prywatnych będzie budowało się w przyszłym roku więcej, ale jak Państwo widzicie po tych wykresach, jakichś no, wyraźnych zmian nie spodziewamy się. Z materiału jasno wynika, że niestety na rynku prywatnym nadal będą problemy w przyszłym roku i tych zamówień, jeśli chodzi o rynek prywatny, no będzie mało. Prawdopodobnie w drugiej połowie roku już pojawią się zamówienia wykończeniowe z nowych inwestycji, zakupów nowych mieszkań. Wobec tego pojawią się jakieś remonty, jakaś wykończeniówka. Natomiast jeśli chodzi o ciężkie budownictwo, no to niestety wszystkie firmy będą bardzo mocno uzależnione od zamówień publicznych i zamówień deweloperskich. Rynek powinien się poprawić. Jeszcze w przyszłym tygodniu wrócimy do tego typu prognoz, natomiast nie będzie to ani jakaś znacząca poprawa, no i dla firm będzie to trudny rynek, bo rynek prywatny jest zdecydowanie korzystniejszy, zwłaszcza dla małych, średnich firm, które tutaj reprezentuję. Rynek zależny od dużych podmiotów nigdy dla firm małych nie był korzystny.
Życzę Państwu wszystkiego dobrego w nowym roku już i oby te wiadomości nasze w przyszłym roku były bardziej korzystne dla nas wszystkich, by nasza gospodarka jednak w końcu zaczęła znowuż rosnąć. Zapraszam Państwa za tydzień.